Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maja i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj są święta, więc sobie otworzymy taki zestawik ze Schleicha. No, to zabierzmy się do odpakowywania, co nie będzie pewnie najprostsze. Spróbuję odczepić ten karton. A z nagrywaniem to nie będzie najłatwiejsze. O, myślałam, że to trudniej się robi. Dobra. No to przyszło właśnie tak. Chwilka. O. Udało mi się to rozerwać. Teraz spróbuję dalej jakoś pójść. O. No i są takie rzeczy. Nie wiem, o co z tymi rzeczami chodzi ogólnie. No pewnie wiadomo, że to przytrzymywanie konia, ale chyba aż tak później tego to się trudno rozwiązuje. Dobra, jak widzicie, jeden drut już rozwiązany. Teraz czas się brać za kolejny. O, w ogóle z tyłu jest pokazane, co ona może robić. Ruszać rękami, trzymać coś w ręce i ten z tym obrazkiem nie wiem, o co chodzi. Możecie mi napisać w komentarzach. Że schodzić z koniem? O tym to ja wiem, że te dziewczyny mogą schodzić z konia. A czy o to chodzi? Okej, no to chyba już ten drucik rozwiązany. Tak. Rozwiązany wyszedł. No to teraz mogę już zabrać tego konia.